Leci.
Dobra, i ruszamy!
Dobra.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, tutaj Alex i dzisiaj jest ze mną nie Bonchi, o, już kogoś zabiłem, nie Bonchi, nie mały, tylko, a zresztą przedstaw się sam.
Cześć wszystkim, tu Alex.
Tak, dokładnie i w końcu pogramy sobie razem.
No, w końcu jest okazja.
Wow, tam jedzie czołg. Kurczę, jesteś ty gdzieś tutaj w pobliżu, czy?
Nie, ja jestem po drugiej stronie B.
Aha, dobra.
No, postanowiłem sobie chwilę pograć dla odmiany technikiem, czy też inżynierem, jak on się tu nazywam.
Kim?
Technikiem, ten z taką rakietą.
Dobra, okej, w sumie ja też.
Dobra.
Tu jest...
A ty gdzie jesteś?
Na B.
Zmierzam teraz w stronę A, a ty jak się tam trzymasz? Halo?
Tak, na razie się trzymam, ale... Coś mi tu jeździło obok, nie wiem, co się stało z tym czołgiem przeklętym. A ty gdzie żeś uciekł?
Ja już w swoją stronę idę trochę.
Dobra, w porządku, wow. Teraz oberwę, nie, przygwożdżenie. Jak wy się tam trzymacie?
Jest okej, jest okej.
Aj, dopadli mnie. O, jesteś, widzę. No, dopadnij go, dopadnij, bierz go.
Aj, nie dam rady. Nie dam rady.
Uuu. To kiepsko niestety. Ja tak patrzę za broniami. Ty tam raportuj, wiesz, nie wstydź się.
No jakoś tu leci, uciekam. Na razie nic ciekawego.
Co się dzieje? Ja już wchodzę.
Dobra. Zainteresowałem się tutaj punktem A.
Jesteśmy. Czyli walczymy o A.
Dokładnie.
Dobra, okej. Przyjmujesz?
Tak, tak.
To ja się, kurczę, ja się muszę oddalić na chwilę.
No, cokolwiek potrzebujesz.
Ale zaraz do ciebie wrócę, bo to jest bez sensu, żebyśmy tak grali.
No tak, no po to gramy razem, żeby się trzymać. We dwóch.
No dokładnie, dokładnie. Dobra, przyjąłeś, bardzo dobrze.
Tak, się udaje na razie.
Aj, przeklęte spadochrony. Czołg?
Już tu? Tak, tak, tak.
Dobra wieści, unieruchomiłem.
No dobra, to powoli idzie w górę.
Ktoś wysiadł? Tak, wysiadł. To pilnuj tam, ja tutaj się spróbuję przybiec.
Dorwałeś go?
Tak, dorwałem go już.
Idę trochę w twoją stronę, bo widzę, że tam wyrwałeś naprzód. Tam w ich stronę.
No tu ktoś podchodzi powoli, wiesz. A, dwóch nawet. Mam ich, mam ich, bardzo dobrze. No, to może nie będzie taki bez sensu... Bez sensu taka gra, jak myślałem. Też jak tu jest sytuacja? A, widzę kogoś.
A, ja się wracam, bo to mamy rzeźnię na tyłach.
Dobra, masz rację, trzeba się wrócić, tak jak mówisz, dokładnie. Ty już tam biegniesz, nie? Dobra.
Tak, ja idę tą alejką tutaj na B. Kurczę, mi się zawsze podobały te takie efekty tutaj, te dymy, te światła, to takie wczucie się super.
Sorry, że ci przerwę, ale tam... O, jesteś bardzo dobrze.
Jestem.
Sorry, że ci przerwę. Tam na prawo właśnie, właśnie, właśnie.
O tam, o tam.
Tam, gdzie teraz patrzysz.
Okej.
I jeszcze na tym, na B. Dobra, a jakby co, to sobie kończ, co tam zacząłeś opowiadać.
Dobra, spoko.
Ła! Masz go?
Nie, nie widzę go.
No ja też go nie widzę. Dobra, coś widziałem. Tam za tym, za przejściem. Nie wiem, jak go dojechać w sumie. Trzymajcie tutaj, trzymajcie tutaj, okej?
Tu na?
Tak, a ja spróbuję zejść tutaj od tyłu.
Okej.
Przecież wiadomo, jak to się kończy zazwyczaj. Aj, aj, aj. Dobra, jednego dojechałem.
Tam jest jeszcze drugi.
I tu tak, tu jest jeszcze jeden. Spróbuj go tam.
Aj, ja nie żyję.
Zabił cię? Aj, aj, aj. To lecę się zemścić. Ła, czołg. Czołg, BTR. Oberwał. Dobra, jeszcze jeden nie żyje. I powiedz mi, gdzie ty jesteś? Za mną?
Jestem.
O, jak szybko. Snajperem grasz? Czemu nic nie mówisz? Halo.
Tak jakoś, oj.
No, coś tutaj na górze chyba. O, ja cię. Hello, panowie. Tak, to będzie piękne nagranie. Ahaha.
Ja idę dalej.
Idź dalej, idź dalej, idź dalej. Nie wiem jak ty, ale ja nie lubię snajperem grać na zwykłym trybie.
Mam go.
O, zdjąłeś go bardzo ładnie. Jeszcze jeden wróg. A, uważaj tutaj w budynku.
Gdzie? U ciebie?
No tu zginąłem, tak. Ty jesteś tam snajperem, to nie wiem, co mu zrobisz.
Dobra, to skoro nie żyjesz, to dokończ.
Tak, chciałem dokończyć, że właśnie mi zawsze najlepiej jest na hardkorze w snajperem grać.
Ach, dobra, leży. Ja wracam na tę stronę, to mi się dobrze grało. Ło, jak oberwałem. Zdejmij tam kogoś. Zdjąłeś? A, jak ładnie.
Ta, zdjąłem już.
Ja tutaj też. Tu widzę mam. Ła, ha, ha. <clears throat> To mi teraz, nie miałem szans.
Sorry.
Ty się widzę trzymasz. No to uważaj w tym budynku.
Aha.
Halo.
To może duet snajperski.
Co? Co?
Snajper.
Nie, ja nic nie zmieniam. Jak nie ma hardcora, to ja się nie bawię na snajperach.
No, a ja z kolei zawsze lubię sobie poeksperymentować.
Eksperymentować mówisz. Ła! To ty padłeś tak. A, jaki to był widok.
Aj, aj, aj.
Skąd padł strzał? Dobra, wiesz co, wszystko jedno, bo nam przyjmują. Chłopaki się przywitały z granacikiem. O, ho, ho, ja się przywitałem z M4.
Ja spróbuję wejść na A.
Nie, nie, nie zrespisz już już jest koniec. Na mnie też nie.
To ja idę bokiem.
Tak, tak. O, zasiedliście gdzieś tam. Dobra, idę do ciebie. Wciąż snajper mówisz.
No jakoś tak.
Aj, zdradziłem cię.
Ja tutaj wypatruję wrogów powoli.
Boże, mam go przygwożdżenie. Kurde, tutaj ktoś jest.
No u mnie nudy.
Koś tam, koś. Bardzo dobrze.
No i tak tu będziemy siedzieć?
Tak, siedzimy tutaj. <laughs> I co z tego, nie? A, tu jest czołg chyba.
A, straciliśmy.
Co straciliśmy? A, haha. Ja tu się przywitałem z beterkiem. Dobra, i na ślepo. Dostał unieruchomienie. Tak, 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 cieszymy się.
Aj, ja nie żyję.
Że co, zdechłeś? A, haha. To źle.
Ech.
Jakby co, to wskakuj na mnie, bo tutaj prawie ja przejąłem.
Spróbuję.
A, nie, nie wskakuj na mnie, nie wskakuj. Co się stało?
No co?
Zniszczenie pojazdu mi nagle wyskoczyło.
No.
Boże, jakie ja mam kombo. A, Gietka mnie zdjęła. Dobra, mów, gdzie jesteś?
Ja no w czyśćcu jestem.
No jak to w czyśćcu, no hej.
Ja spróbuję podejść tam na górę.
No, no.
O tutaj. A, czołg! Uhuhu.
Ła, spierdzielaj, Boże, jaki bieg był piękny.
Oj, nie udało się.
Dobra, co teraz robimy? Halo.
Ja poczekam, aż ktoś z naszych podejdzie na B.
Nie, na targowisko po prostu wchodzę, nie będę się bawił. Na zdrowie.
<laughs> Dzięki.
O, ktoś mnie poniósł. Jesteś obok? Bardzo dobrze.
Jestem.
A ty snajperze, ty. Rzucę dla jaj. Bo nie wiem po co inaczej. I teraz pytanie. Czy damy radę przyjąć B?
Tu środkiem biegnie, uważaj.
Widzę, widzę. A, z prawej snajperze, uważaj. Powiedz, że żyjesz.
Żyję.
To się trzymaj, trzymaj. Jak tyś to zrobił, no?
Widzisz mnie?
Cwaniaku. Tak, widzę, jak się czołgasz. Już jestem, już jestem. Teraz to może przejmiemy. Chyba będzie dobrze.
Niby się przydał medyk.
A, mi też by się medyk przydał. Tak, punkt dla nas.
Dobrze.
Uuu, tyły. I to dwóch, uważaj na tyły.
Tyły? Aj, mają i mnie. O.
A, dopadli cię? No to do dupy. Propozycja jakaś?
Na B.
O, widzę, że ty już śmigasz. Dobra, ja też na B.
Kurde, fajnie się gra. A ty nagrywasz jeszcze?
Tak, nagrywam cały czas. Ale nie planuję jakoś przeginać. Jakieś niecałe 5 minut. No bo wiesz. Nigdy czegoś takiego nie robiłem, nie wiem jak to wyjdzie.
No siłą rzeczy ja też nie, prawda?
<laughs> No tak, tak.
No jak ty nie, to ja nie.
Siłą rzeczy, nie?
Straciliśmy B? Cholera.
Tak, B już nie jest nasze.
A, dorwałem go.
Co, ty? Ty rozwaliłeś ten pojazd?
Mhm.
Znowu, że się przesiadł? Uwaga, tam.
No ta, technik znowu.
Z drugiej strony całkowicie są, ja głupek wylazłem oczywiście.
Gdzieś ty... O Jezu. Gdzieś ty polas.
Ta, z trzech stron kilku. Jak widzisz czołg, to...
Jaki czołg?
Nasz czołg.
Aha.
To tam też obok niego są.
Widzę, nie żyjesz tutaj. B straciliśmy. Do naszego czołga wejdę. Pokaż się. Hejo. Kurczę, uciekł mi.
No tu się nic ciekawego nie dzieje.
Ty trzymaj tutaj B, no, no, no. O, jeszcze jacyś nasi. Co tu się dzieje? Obrywa. Tak, w takich momentach jak teraz żałuję, że nie mamy i twojej kamery. Bo byśmy coś 100 razy ciekawszego pokazali niż to moje lamienie.
Na B za budynkami, uważaj tam.
No wiem, że na B za budynkami. A, nożem dostałem, uciekaj.
Ten gościu ma farta. Dobra, jadę tutaj.
Dobrze. Ale ten jeszcze tutaj żyje, uwaga. Za tym, przy tym, a nie już. Leci na C.
A tam na cenie warto.
No jak to nie warto? Wszystkie punkty warto bronić. Kurde, głupie gruzy.
Ja jestem za tobą. Uwaga! A, jest.
O, dzięki. Już myślałem, że ten drugi mnie zdejmie, ach. Jednak dobrze tak z kimś zagrać. Kurde, to jest zupełnie inna gra.
No tak, no tak się gra super.
Nie to co, kurde.
A, ale padłeś, kurde, może przebiegnę.
Siąść losowymi. Tak, tak się zachwyciłem, że ruszyłem do przodu. Przebiegnij tam dalej, spróbuj ja przejąć.
Dobra.
Z tyłu jest gościu z MP7.
Ja się nie mogę doczekać, aż ten nowy dodatek wyjdzie.
Tak, ja też zamierzam to kupić, pewnie.
No. Kupuję go od razu, tak.
Liczę, że będą jakieś kolejne fajne wyzwania, to może jakąś operację jeszcze zrobię.
A, no tak, no kolejną jakąś fajną operację zabijaka, prawda? To ci super wyszło.
No, to wyszło jak wyszło, nie? To żadna tam rewelacja, tam z połowa materiału jest atrakcyjna, aby. Dobra, słuchaj, będziemy. Wow. Będziemy robić jeszcze jedną jakąś szybką akcję, powiedz, gdzie ty jesteś.
Okej, okej.
Trzeba, skradasz się na B. Dobra, spróbujemy to B przyjąć.
Tak, ja tutaj.
Ale głupek. Tak, taki, tam ich paru jest niestety.
Aj, nie mogę ich sięgnąć.
Z tyłu! A nie, Boże, ratuj się.
Gdzie z tyłu? Tutaj? Z tyłu nie ma nikogo.
Jak to cię nie zauważył cię? To uważaj teraz. Z tyłu, z tyłu.
A, tutaj, dobra.
No, no, no.
Mam go, mam go, mam go.
Masz go? Dobra. I to musi nam na razie starczyć. Dzięki wielkie, fajnie było. Ja muszę spadać, muszę się ogolić i w ogóle.
No ja jestem świeżo po akurat.
<laughs> No widzisz, fajny przypadek. Dobra, to możesz się pożegnać teraz.
No dzięki wielkie, cześć wam.
No, ja też wam bardzo dziękuję. I cześć!